Załóż na chwilę.
Ja dole.
Siemaneczko, z tej strony witam was w kolejnym niesamowitym odcinku. W ogóle tu jest mikrofon, więc mnie troszeczkę słabiej będzie słychać, ale przyjaciela Araba będzie git.
Przybliż się.
Dzień dobry. Ogółem słuchajcie, dzisiaj jest kozacki, mega, mega kozak dzień. Nagraliśmy z 4 odcinki. Zrobiliśmy kozak żarcie, jeszcze pizza będzie robiona. Widać, że gastronomik, więc kuźwa, ja polecam, dobry kucharz.
No właśnie. No.
Ogółem tak, Arab już to będzie zakładać. Kotek z wiórkami u mnie miał, ale...
Mam nie zakładać?
<laughs> Jak?
O! O Boże!
Spokojnie, to będą główne, jeszcze słuchawek nie założyłeś. Słuchawki musisz założyć.
Ej, tam są moje ręce.
Tak, zaraz ci podam. Ale ci już łapy się drżą? To kliknij paluszkiem, ekran dotykowy. Dobrze! Pierwsza rzecz za tobą, jest pierwsza rzecz za tobą. Lecimy dalej i tak, teraz. Teraz zaczyna być dość ciekawie. Tutaj masz takie menu główne i oglądałeś u kogoś to?
Matko Bosko! Tak, oglądałem.
Właśnie to jest mega ciekawe uczucie, jak wiecie, gdzieś tam u kogoś się ogląda to plus, a teraz, na ostanie wiedź. Ja już prawie przeszedłem gierkę, zostały mi ostatnie poziomy. Kliknij w marionetkę. Grubasie! <laughs> Ogółem tak, tu masz instrukcję. Latarka to jest to.
Okej.
No i reszta specjalnych akcji robisz spustem, co nie? Tak mi się wydaje. No i ogółem tak, fnaf 4 grasz głównie na słuch, więc postaraj się tego nie zwalić. Ja nie słyszę, co tu masz, co nie?
O Boże!
Jak nie słyszysz, to świeć, jeżeli będziesz słyszeć, to zamykaj drzwi, co nie? I nie wiem, czy do tyłu możesz też się odwracać, na pewno stąd idź już. W sensie, a bo ty jesteś już na drugą stronę, ty przybiegłeś od razu tam, okej. O kurwa! O jolopę!
O!
O kurwa!
O!
Świeć, świeć w nią cały czas. Dawaj, dawaj! Nie daj sobie! O kurwa! Żyjesz?
Mój cupcake. Psik.
Dobra, teraz tak. Chcesz powtórzyć poziom, czy coś innego?
Dobra, ale możemy powtórzyć poziom. Nie mam pojęcia, co masz tu robić. Szczerze, ale chyba te macki, kuźwa, latarką rozpierdzielać. Ale nie mam pojęcia, szczerze. To może być mega ciężki poziom. Tym bardziej, że musisz 6 minut w to wytrwać. W ogóle, kuźwa, kto ma takie dziury w suficie? Ja pierdzielę, ale to musi być creepy. A jak tak się stoi z boku, to tego nie czuć. Nie, zamykaj drzwi. Słuchaj, jak ona jest tam, to zamykaj drzwi. I musisz słuchać, czy ona oddycha.
Jezus Maria.
Musisz słuchać, czy ona oddycha.
Wiem, zwaliłem to. Wiesz co? To są dla mnie zbyt duże nerwy. Ja muszę coś lżejszego.
Dobra, jak chcesz coś lżejszego, to przedostatnia kropka. W sensie musisz strzałkami lecieć chyba.
A.
Jeszcze jedna, do tyłu. I dobra, i ten jeden z dwóch tych poziomów sobie wybierz. One są naprawdę mega ciekawe. Okej.
Wiem, oglądałem.
Aha, no to wiesz mniej więcej, o co chodzi. To jest mega, mega, mega koks. Ennard to już w ogóle. W sensie Mangel... To jest głównie klikanie guziczków w sumie.
Wiem.
A, okej, okej.
Kamera. O jest.
Witaj w windzie. Od razu sobie pominąłeś. A zresztą widzowie tutaj wiedzą akurat, co się działo. Świeci chyba tam się taki guziczek, co nie? Dobra. I dokładnie, uważaj w międzyczasie na mangę, żeby ci nie wpierdzieliła. I nie wiem, co tu możesz szczerze robić, ale szukaj, szukaj. Ale jest takie zagubienie, co nie? Jak to tylko taka latareczka jest. Nie wiem, szczerze, co tu. O, dokładnie. <laughs> Gdzieś przeoczyłeś, gdzieś przeoczyłeś.
Wiesz co? Chyba tam. Oczy, buzia.
O czym mówię? Ale tym razem wydaje mi się, że szybciej to zrobić. Tylko pilnuj tej właśnie pani Mangel. Wrednej pani Mangel, zapomniałem dodać. Dobra. Do góry. Nie wiem, jak ona ci wtedy wyskoczyła, więc z tym mogę mieć mały problem. Żeby ci podpowiedzieć, bo szczerze nie pamiętam. O, dobrze, dobrze, musisz się ustraszyć po prostu, co nie? Za jakiś czas patrzeć sobie w wentyl. Ile tego się ciemno otwiera? Do góry, do góry, do góry.
Dobra, nice, nice, nice.
Shit.
A to są te kolory! Musisz, wiesz, musisz zapamiętać kolejność. O, usłyszał, usłyszał, nice. O, za pierwszym razem! Jestem zawsze miałem jakieś śmieszne problemy. Nice, nice, nice! To co, teraz enardzik. Jest stresik, jest, no jest adrenalinka, co? To jest kozackie.
I tu prawdopodobnie wyskoczy jumpscare.
Zarąbisty misiek, co nie?
Chciałbym.
Czemu go jesz? Czemu zjadłeś miśka? Nie jedz miśka!
Tu, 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 tu. Psz. Dawaj, chcesz się bić? Dawaj. No, nieważne.
Ennard jest specyficzny w chuj. W sensie on jest tak troszeczkę od tych realiów, tak.
Ja wiem, ennard to jest taki shit.
No. O, no i tutaj. Witamy w Circus Baby Enter coś tam. Od ostatniego wypadku minęło 0 dni. Więc
Chcecie, może widać pączka?
chyba nie chcą ci dać pączka.
Dobra, nie gadaj mi tu.
I sobie teraz właśnie lecisz windą w dół. Czujesz takie kozak uczucie? W sensie może mało jechałeś w sumie. Teraz już nie jedziesz w dół, chyba. Czy jedziesz?
Nie.
No, stoisz. O, i tutaj tak, masz... O, no, chyba wiesz, o co chodzi.
Nie, stój.
Dokładnie. Nice, nice. W sensie pierwsze to jest taki easy. Ostatnie jest najgorsze. Ostatnie jest najgorsze.
Wiem, bo tam nawet mryga światło.
No. Gdzie nawet nie chodzi o to światło, tylko te kable są tak porozrzucane, że tam nie widać tych kabli. W sensie przynajmniej ja mam taki zawsze z tym problem, że ja nie wiem. Dobra, to takie easy, easy. To by było mega easy. No, to jest ciężkie. O kuźwa, co? Jak zrobisz to za pierwszym, to XD. Aha, ty, a może ty graj w tego FNAFa cały czas.
Co?
Ty może graj w tego FNAFa cały czas.
Wiedziałem, że to będzie jumpscare, ale nie wiedziałem, że ty jesteś taki głupi i to zrobisz.
Czemu się schyliłeś?
Jezu, będzie tak dalej.
O ja, piękne.
Dobra, wiem, o co tu chodzi.
A ja kuźwa się ostatnio tak w tym zagubiłem, że to szok, nie? Ja tak patrzę, czemu mi nie chce to dać, ale miałem to do góry nogami, co nie? Na te dziwniejszych poziomach. I fajne takie uczucie jechać w dół, co?
Boże święty.
Nie wkładaj ręki w turbinę.
Będę.
<laughs> O, tam jest już klocek przyszykowany. A tego nawet nie zauważyłem wcześniej. Dobra, to takie easy. Ale potem kuźwa przemiana tego wszystkiego, to jest dopiero ciekawe rozwiązania. I to trzeba chyba szybko po prostu robić. Dobra, nie wpadniesz raczej na to. Nie tu, nie tu, nie tu. Mhm, teraz gdzieś ci zaraz spadnie. Jeszcze? Dobra. Git, git. Ja właśnie w tym się zagubiłem strasznie, powiem ci. Nie tu. Tu, dobrze, dobrze, dobrze. Robisz to za pierwszym, robisz to za pierwszym. To było trzecie, tak, dobra.
Nie, to było drugie, teraz będzie trzecie.
Nie, nie, już jedziesz w dół, już jedziesz w dół. To jest trzeci poziom tylko ci został.
No ta, a, bo tobie chodziło o ten, dobra. Oj, ty wybrałeś mi fajną grę, powiem ci.
No w sensie te poziomy są kozackie. Ich jest dużo na kanale, ja wiem. Ale myślę, że taki odcinek właśnie jak Arab już dotryka i mały spoilerek dotyczący FNAFa 4 to jest genialne. Choć jak tak patrzę na tą marionetkę, o kurde, to będzie dość mega, mega ciekawe. I to jest ciekawy poziom. Jestem ciekaw, czy to ogarniesz, bo ja zawsze to robię na farcie. Dwa razy byłem tu i dwa razy zrobiłem to na farcie, szczerze. Po prawej chyba najpierw, czy się odpali? Nie. Nie, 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 po lewej, po lewej. Porąbało mi się już. I czy wiesz, o co chodzi? Wie, kurde. Nie no, ładnie ci idzie, kurde. Jeśli się wyrobimy na streamka, ci powiem. O, to jest mega ciekawe ten. Bo z ostatnich to jest takie dość proste, wydaje mi się. Dwa. Kuźwa. No, dobrze mówiłem. To dwa trzeba kliknąć. Chyba, nie wiem w sumie.
Tak, teraz będzie dobrze.
Ale kuźwa, nie, to ja zawsze, tego to nie wiem, też zawsze na farcie, zawsze na farcie. Działa ci czy nie działa? To nie będzie jumpscare. To jest ciężki poziom. Przyszykuj się na momenta, przyszykuj się. Uważaj, dobra teraz. Ej, ale fajny ten piec. I czy to się zamknie teraz? Czy się stanie coś ciekawego?
A, okej. Ale nie zamknęło się. To jest dość ciekawe. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków z Arabem, lujowa grafika, co nie? To napiszcie śmiało komentarz.
Żeż nie, ty, jak mnie wystraszyłeś wtedy. O matko.
Jak się podobało?
Super kozak.
<laughs> Genialne, co?
No.
A tak na odcinkach to takie, ale jak się w to wejdzie, to się ma takie, dobra, przeżyć, <laughs> przeżyć.
Dzięki wielkie. To jest dla was, ja to robię dla was, Macław to samo robi.
Siemaneczko.
Więc zostawiajcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i widzimy się w następnych materiałach.
Yo, yo!
Siemano.